Nigdy nie lekceważ ćwiczeń głowy. Nie wiadomo, ile starszych osób lubi regularnie to robić. Na pewno nie wiesz, jakie to przynosi korzyści. Cztery pozycje. Codziennie dziesięć minut. Wytrwaj jeden tydzień. A będziesz mi wdzięczny.
To właśnie ta piękna kobieta z filmu, która stała się sensacją. Nie, powinnam powiedzieć babcia, bo w tym roku ma już sześćdziesiąt lat. Wielu internautów nie może uwierzyć, że to prawda. Tak, to właśnie babcia Lin, która ostatnio stała się gwiazdą internetu. Jak widać, zarówno jej sylwetka, jak i wygląd bez makijażu sprawiają, że trudno ocenić jej prawdziwy wiek. Ponadto ma swobodny charakter i odwagę do próbowania nowych rzeczy. A ten masażer do meridianów to jej sekret młodości. Codziennie dziesięć minut. Wytrwaj jeden tydzień, a będziesz wyglądać tak młodo jak ona.
Tak, dobrze słyszałeś. To właśnie ten cudowny masażer do meridianów. Dziś nasz producent rozdaje prezenty na rozpoczęcie roku. Zestaw pięciu części kosztuje mniej niż filiżanka herbaty mlecznej. A dodatkowo dostajesz dwie butelki olejku i mapę ciała. Gdzie potrzebujesz, tam masujesz. To jest po prostu zbyt wygodne. Odkąd kupiłem żonie ten zestaw? Żałuję. Żałuję, że nie kupiłem go wcześniej. Teraz codziennie w domu kłócimy się o to, kto ma go używać. Już nie musimy wydawać pieniędzy na masaże na zewnątrz. Codziennie w domu możemy się cieszyć. Kiedy jest promocja, nie kupujesz. Gdy nie ma promocji, narzekasz, że drogo. Kupisz, czy nie kupisz? To jest jedyna okazja. Ostatnia partia. Śpieszcie się, śpieszcie się. Dziś szef powiedział, że liczą się tylko zamówienia, nie zysk. Gwarantujemy, że jeśli będzie drogo, zwrócimy pieniądze. Jeśli nie będzie działać, zwrócimy pieniądze. Jeśli będziesz miał zły humor, też zwrócimy pieniądze. Producent jest tak pewny siebie.
Ostatnie pięćdziesiąt sztuk w tym roku. Jeśli dziś nie kupisz, to naprawdę już ich nie dostaniesz. Nawet jeśli znasz szefa. Nie dostaniesz ich. Więc jeśli chcesz wyglądać młodziej, teraz natychmiast idź kupić. Nie przegap tej okazji.